Pragnę przeżyć każdy dzień i do końca wyśnić nocy. Mam tysiące własnych spraw, ale w oczach strach. Nagle w głowie alarm dzwoni, pędzi tłum. Biegnę w drugą stronę, nie wchodź tu, ratuj siebie sam. Wiem, co robię, spójrz. To mój własny ogień.
Cześć, siemanko ludzie, z tej strony Wolf i witam was bardzo serdecznie na poradniku, który jest u mnie na kanale jak w sumie na lekarstwo, ponieważ nie mam za dużo rzeczy do opowiadania w tych poradnikach, postaram się, żeby to było krótkie, zwięzłe na temat. Zatem, jeżeli chodzi o dźwięki, bo tego będziemy się tyczyć. Dźwięki w grze, no to mamy dialogi, mamy dźwięki otoczenia, mamy muzykę. Normalnie, jeżeli mamy słuchawki podłączone do komputera, to słyszymy wszystko jednocześnie. Ale jeżeli mamy słuchawki podłączone przez głośniki, na przykład właśnie w systemie 5.1, to tych dźwięków nie słyszymy. Dlaczego? Bo głośniki nie wykrywają nam tego, że mamy słuchawki w trybie stereo, czyli 2H stereo, czyli mamy tylko dwa głośniki w swoich słuchawkach, a nie 5.1, tak jak to jest w głośnikach. Czyli obcina nam te dodatkowe głośniki przestrzenne, prócz tych dwóch podstawowych, subwoofer i też ten głośnik centralny. Jest to wszystko obcięte i przez to nie słyszymy dialogów, bo zazwyczaj dialogi są właśnie przez ten głośnik centralny tutaj odtwarzane nam w przestrzeni i to jest jakieś uniedogodnienie w grach w Single-Player, gdzie ten Single-Player, gdzie te cutscenki są bardzo ważne, typu właśnie Hitman Absolution, typu Life is Strange, typu Game of Thrones. Rozwiązanie jest bardzo proste. Wystarczy sobie wejść w naszą ikonkę, na naszą ikonkę głośniczka sobie kliknąć prawym przyciskiem myszy i wchodzimy sobie w urządzenia do odtwarzania. I tu mamy, ja wam tylko ustawię tak, to powinno być. I tu nam pojawi się coś takiego, oczywiście wy nie będziecie mieli tych speakersów, tych digital audio, tylko będziecie mieli po prostu te dwie pozycje z waszymi głośnikami i z waszymi słuchawkami. Uwaga, słuchawki nie będą wykrywane przez komputer, jeżeli podłączycie je przez głośniki. Po prostu będziecie mieli tutaj czerwoną ikonkę z tym, że urządzenie nie jest podłączone. I będziecie mieli ikonkę głośników, które normalnie będą domyślnie podłączone. Zatem teraz mamy ustawione głośniki jako domyślne i cały myk polega na tym, że wystarczy, że klikniemy sobie prawym przyciskiem myszy na nasze słuchawki, urządzenie jako domyślne sobie ustawimy na słuchawki.
I to jest cała, cała filozofia. I teraz wszystkie dźwięki będziemy mieli odtwarzane przez słuchawki podczas gry, dialogi, dźwięki otoczenia, muzyka. Wszystkie te trzy elementy będą odtwarzane przez słuchawki, nie stracimy na tym nic. I myślę, że warto po prostu o tym wiedzieć, że coś takiego się dzieje, żeby potem po prostu się nie obudzić i przez 40 minut, tak jak ja to robiłem za pierwszym razem, szukać jakiegoś rozwiązania, a wiem, że nie ma poradników aż tylu właśnie takich filmowych, takich, gdzie pokazuje się to, co się tutaj robi, żeby to po prostu wytłumaczyć przeciętnemu użytkownikowi komputera. Myślę, że to wszystko generalnie. No to tutaj nie ma się co debugować. 4 kliknięcia macie zrobione. I możecie się cieszyć wszystkim. Jeżeli już mamy ten cykl poradnikowy zamknięty, to jeszcze tylko chciałem napomknąć, że film informacyjny pojawi się na dniach na moim kanale. Pojawi się film informacyjny na dniach odnośnie tego, co się pojawi jeszcze, co się nie pojawi, a co zrobimy z tym, co już jest. Czyli powiedzmy taka renowacja dodatkowa kanału się odbędzie. Nie martwcie się, że tak powiem, nie zapomniałem tutaj o kanale absolutnie, ale naprawdę było dużo, dużo rzeczy. Jeszcze parę mam do, że tak powiem, nadrobienia, do ogarnięcia jeszcze u siebie, co mi po prostu tutaj uniemożliwia tą całą współpracę właśnie z moim kanałem. I to jest problem, bo potrzebuję sporo czasu na to właśnie, żeby zrobić tą postprodukcję przy materiałach, które nagrywam. Chyba że kupię sobie taki program jak Baroque Londo, ale to tam, jak dobrze patrzyłem, to z 80 zł wyjdzie na ten program, który jest wart swojej ceny przy okazji, muszę powiedzieć, bo naprawdę ułatwia ten montaż, ułatwia to wszystko. Ale na ten moment kończę, żeby nie przedłużyć tego filmu, żebyście mogli jeszcze korzystać z tego weekendu i nie słuchać tylko mojego gadania. Zatem ja się z wami żegnam, na razie, cześć.